W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o regulacji gaźnika. Tak, żeby przystąpić najpierw do regulacji, potrzebujemy mieć czysty filtr powietrza, wyczyszczony gaźnik. Motocykl musi być nagrzany do temperatury roboczej i wtedy możemy przystąpić do regulacji składu mieszanki. Skład mieszanki w dwusuwie regulujemy tą boczną śrubą, może ona być od dołu, może ona być gdziekolwiek indziej. Na środku przepustnicy jest to zawsze śruba, która ustala nam przepustnicę. Po tuningu niestety nie mamy już żadnego odniesienia. Musimy to wszystko robić na wyczucie, na kolor świecy, temperaturę silnika, to jak motocykl jedzie, jak się zachowuje. A gdy mamy skuter bądź motocykl seryjny, instruujemy się zawsze serwisówką. W serwisówce pisze, ile śruba od regulacji składu mieszanki ma być wykręcona. Pierwszą rzeczą do regulacji, którą możemy robić, jest nasza iglica. O tym dużo ludzi zapomina. Gdy mamy przepustnicę do połowy otwartą, bądź więcej, bądź mniej, dostaje nam się zawsze tyle samo powietrza, aczkolwiek gdy damy iglicę sobie do góry, to wtedy będzie z taką samą ilością powietrza wpływać więcej paliwa. Tutaj mamy te rowki do regulacji w iglicy. Im damy niżej sobie rowki, tym bardziej motocykl będzie miał bogato. Im wyżej, tym bardziej będzie miał ubogo. Kolejną rzeczą jest dysza główna. Sprawdzamy po kolorze świecy, aczkolwiek powinno się fachowo sprawdzać tak, iż motocykl jest rozgrzany porządnie. Jedziemy sobie jakąś trasę, kilometr, 2 kilometry na wysokich obrotach, na maksymalnym otwarciu przepustnicy. Gazimy sobie szybko motocykl bądź skuter. Ważne, żeby nie pracował on na wolnych obrotach i sprawdzamy sobie wtedy, jaką mamy świecę. Kolejną rzeczą jest dysza wolnych obrotów. Dysza wolnych obrotów charakteryzuje się tym, iż gdy będzie za mała, rozpędzamy motocykl. Gdy odpuścimy gaz, mamy charakterystyczne szczelanie z wydechu przy hamowaniu silnikiem. Motocykl nie schodzi tak z obrotów, utrzymuje 3-4 tysiące, dopiero później schodzi. Jest to efekt zapchanej bądź za małej dyszy. Ważne, żeby pływak był odpowiednio wyregulowany, bo jak dysze nie będą zanurzone w odpowiedni sposób, motocykl będzie miał wtedy za ubogą mieszankę, nie będzie nadążał się napełniać. No i taki motocykl oczywiście nie będziemy w stanie wyregulować. To samo się tyczy w drugą stronę. Gdy motocykl będzie miał za wysoki poziom, będzie się zalewał. Jak widzimy, tutaj mamy kolor świec. U góry mamy za bogatą mieszankę, na dole mamy za ubogą mieszankę. Jak widzimy, musi być taka kawa z mlekiem. Lepiej, żeby motocykl miał za bogatą mieszankę niż za ubogą, ponieważ to skutkuje bardzo dużą różnicą temperatury. Możemy mieć dziurę w tłoku, zatarcie silnika i tak dalej. Temperatury pracy świec zapłonowych. Na dole widzimy za bogatą mieszankę, temperaturę świecy, jaka jest optymalną, temperaturę świecy w komorze spalania. No i oczywiście, gdy świeca ma za ubogo, jest za duża ciepłota świecy i ona wtedy się wypala, robi się taka biała. Przeważnie śruba regulacyjna składu mieszanki jest wykręcona 1,5 obrotu do 2,5 obrotu, ponieważ tam musi trafiać kanałem powietrznym powietrze i na uchylonym gazie motocykl powinien równo jechać. Gdy nam szarpie, wtedy wiemy, że mamy za bogato, a gdy nam nie schodzi tak z obrotu, wtedy wiemy, że mamy za ubogo i należałoby to skorygować.
No to by było na dzisiaj na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się. Zachęcam do subskrypcji kanału, zalajkowania, napiszcie komentarz, co sądzicie, jakie macie sugestie i udostępniajcie to dalej. Na razie.